Witam, witam. Awans postaci w tym momencie. Feng wchodzi na e, kolejny level. E, to będzie sto pięćdziesiąty pierwszy poziom. Także jak mówię, tak robię. sześć trzysta berylu. Tutaj już trochę mniejsze te wartości, ale to jest exp i złoto. Także podnosimy czterdzieści siedem k siły. Podnosimy bohatera. Dostaje skilla. Skillem jest wzmocnienie ataku podwójnego do stu sześćdziesięciu i dwustu dziesięciu procent ataku. Także awans wchodzi na pięćdziesiąt jeden k, punkty życia, atak, obrona. No i to by było tyle. Na razie.